Hej, witam w kolejnym odcinku podcastowym. Dzisiaj robimy sobie mały life update i będziemy trochę gadać o tym, co się ostatnio dzieje w moim życiu, co mam ostatnio w głowie. Odczuwam bardzo dużą wewnętrzną potrzebę po prostu nagrania czegoś takiego, bo trochę mniej się ostatnio udzielam w internecie i to jest dla mnie zawsze chyba taki bardzo dziwna rzecz. Jak wiecie, mam jakieś takie przerwy trochę, bo jednak dla mnie wstawianie czegokolwiek do internetu, odkąd mam, nie wiem, z 12-13 lat, to jest ogromna część mojego życia i ja nigdy nie robiłam tego w jakimś takim celu, w jakimś takim większym celu. W sensie serio, ja zaczynając nawet nagrywać vlogi na YouTubie czy coś takiego, ja nigdy nie miałam w głowie, że okej, muszę nagrywać, muszę to robić, bo to mi kiedyś coś da, czy coś takiego. To było trochę takie naturalne przedłużenie po prostu mojej osobowości, mam wrażenie, i stało się bardzo dużą częścią mojej osobowości. Głównie też dlatego, że mi internet bardzo dużo dał w takim sensie socjalnym. Ja poznałam ogromną ilość ludzi przez internet. Większość moich przyjaciół, z którymi teraz jestem najbliżej, to są osoby, które poznałam przez internet. Dla mnie wszystkie takie te, wiecie, long distance znajomości zawsze były takie trochę fundamentem wszystkich moich przyjaźni. Wiem, że to może wydawać się bardzo dziwne dla niektórych, ale naprawdę ja przez całe swoje dorastanie tak naprawdę najbliżsi mi ludzie to byli ci, którzy mieszkali masę kilometrów ode mnie i pomimo tego, że miałam oczywiście też znajomości w realu, chociaż było ich mniej, nie ukrywam, głównie to były jakieś tam znajomości szkolne i tak dalej, to ja nigdy nie czułam aż takiego połączenia z tymi ludźmi, co z tymi, których znam z internetu. I czy to jest zdrowe, czy to jest dobre, to już jest trochę temat na inną rozmowę. Natomiast mówię o tym trochę, żeby też pokazać, że no ja naprawdę jestem takim dzieckiem ery internetu. Naprawdę. Ja tak naprawdę, no całe moje życie trochę tu jest. I ja trochę ułożyłam sobie życie w internecie i słuchajcie, teraz to ma się zmienić. Teraz to ma się zmienić i to jest coś, o czym myślałam ostatnio bardzo dużo i chcę trochę tutaj o tym pogadać, bo to jest mega ciekawe. Jeżeli śledzicie moje poczynania, moje życie tutaj, to wiecie, że za niecały miesiąc przeprowadzam się do Warszawy, ponieważ dostałam się na Uniwersytet Warszawski. Do tematów studiów jeszcze wrócimy, bo to też jest oddzielny trochę temat tego, co się ostatnio tutaj dzieje. No ale czeka mnie przeprowadzka. I nie wiem, czy ja kiedykolwiek o tym opowiadałam trochę, ale słuchajcie, przeprowadzka do Warszawy to było moje największe marzenie, odkąd skończyłam 12-13 lat. Ja bardzo nie lubię miejsca, w którym mieszkam. I pomimo tego, że no, mam tutaj całą swoją rodzinę, moja rodzina jakoś tak mieszka, że w sumie prawie wszyscy są stąd i wszyscy tutaj zostali. Oprócz jakichś tam pojedynczych przypadków, no ale jednak większość tutaj osób jest. Ja bardzo, ja bardzo nie lubiłam od dziecka tutaj mieszkać. Dla mnie to była wręcz udręka, że ja muszę tutaj mieszkać. I pomimo tego, że mam fantastyczny dom, kocham swój pokój i tak dalej. Słuchajcie, moje miasto nie jest takie złe. W moim mieście mieszka około 30 tysięcy ludzi. Tutaj są jakieś rzeczy. Mamy McDonalda, jakby mamy dwa kina, mamy dwie galerie. Teraz zrobili mi też, słuchajcie, stację kolejową bardzo blisko mojego domu, więc jakby trochę nie mam na co narzekać w tym momencie. Kiedyś było trochę gorzej. Kiedyś jak się przeprowadzałam tutaj do tego domu, Bo ja nie dość, że mieszkam w tym trochę mniejszym mieście, to mieszkam trochę bardziej na obrzeżach, że tak powiem, tego miasta. Więc nawet do centrum tego mojego miasteczka miałam zawsze daleko. A tym bardziej na stację kolejową, która była dla mnie bardzo ważna przez długi okres mojego życia, kiedy jeździłam do Wrocławia, bo chodziłam do szkoły do Wrocławia, ale też tam miałam jakąś tam swoją friend group, że tak powiem, więc tak. No ale słuchajcie, ja bardzo nie lubiłam tu mieszkać i ta myśl się trochę narodziła w mojej głowie po tym, gdy miałam dosyć słabe doświadczenia ze znajomościami w tym mieście, gdy miałam 12 lat. 12. No ja w ogóle teraz spoglądam tam na tą sytuację, to wiecie, była taka bardzo messy kłótnia z ludźmi, z którymi się wtedy zadawałam. I jak ja sobie przypominam czasem, że ja miałam wtedy 12 lat, a słuchajcie, tam, nie wiem, leciały jakieś takie wyzwiska, jakieś takie dziwne akcje. Ja sobie po prostu teraz tego nie wyobrażam, naprawdę. To był naprawdę okropnie dziwny czas w moim życiu, że ja w wieku 12 lat przechodziłam przez takie rzeczy. No nieważne, temat też na trochę inną rozmowę. <clears throat> No ale po tym jakimś takim mało przyjemnym doświadczeniu, słuchajcie, ja bardzo znienawidziłam tu mieszkać. I właśnie to był moment w moim życiu, kiedy ja stwierdziłam, że ja chcę mieszkać w Warszawie. Chcę mieszkać w Warszawie. I na początku to nie wynikało za bardzo z jakichś takich większych pobudek. Po prostu chciałam mieszkać w dużym mieście. Ja bardzo lubiłam duże miasta. Też często byłam w Warszawie, mam tam członka rodziny i często do niego tam jeździłam, więc mogłam też często tam przebywać przez to, że wiecie, miałam nocleg zapewniony zawsze, więc nie trzeba było na to wydawać siana. Więc jeździłam sobie często. Ale na początku nie miałam za bardzo żadnych znajomych w Warszawie. Jakoś, nie wiem, też nie szukałam za bardzo, szczerze mówiąc, po prostu jak tam jeździłam, to spędzałam czas właśnie z tym członkiem rodziny. No byłam też trochę młodsza, więc jakby nie miałam jakiegoś takiego parcia, żeby spędzać czas samemu w tej Warszawie. I było fajnie, i było fajnie. Mi się Warszawa bardzo spodobała właśnie przez to, że byłam tam bardzo anonimowa. Wiecie, mogłam sobie iść na spacer i nie znałam absolutnie nikogo na ulicy, a jednak w swoim mieście, gdy wychodzę na zewnątrz, idę w trochę bardziej tłoczne miejsca, to jakby wiecie, rozejrzę się i znam większość ludzi. Mogę powiedzieć, kim są ich rodzice, znam nazwisko, wiem, gdzie chodzili do szkoły i tak dalej. Moja rodzina też, słuchajcie, przez to, że mieszka tutaj od zawsze, to na przykład moja babcia zna absolutnie wszystkich tutaj. Absolutnie wszystkich. Jeżeli ktoś umrze i wiecie, to moja babcia umie powiedzieć całą historię życia tej osoby. I dla niektórych to może wydawać się fajne. Ja wiem, że niektórzy szukają trochę czegoś takiego w swoim życiu, żeby właśnie być w takim miejscu, gdzie jest taka społeczność, która naprawdę się zna i tak dalej, ale dla mnie to zawsze było bardzo męczące. Ja czułam, że to jest takie trochę, wiecie, zamknięcie mnie trochę w klatce. Ja nigdy nie byłam w stanie też trochę zrozumieć decyzji moich rodziców, czemu chcieli pozostać w tym mieście. Teraz może rozumiem to trochę bardziej, po prostu mamy bardzo różne potrzeby, jeżeli chodzi o jakieś tam życie i tak dalej, ale no dla mnie to było zawsze bardzo irracjonalne, czemu ktoś chciałby w ogóle żyć w takim układzie, gdzie tak naprawdę wszyscy cię znają, ty znasz wszystkich i jednak tych możliwości nie ma za wiele. Nie ma za wiele. Więc tak, i słuchajcie, taki duży przełom w moim życiu narodził się, gdy miałam 17 lat. To był moment, w którym, słuchajcie, założyłam konto na Twitterze. <laughs> To też był bardzo burzliwy okres w moim życiu. Ja wam kiedyś o tym opowiem, ale absolutnie nie teraz. To nie jest w ogóle temat, który chcę roztrząsać teraz. Natomiast poznałam tam, słuchajcie, kolegę. Poznałam Aleksa, ja o nim często wspominałam, więc w sumie mogę go zname dropować, whatever. Poznaliśmy się na Twitterze, pisząc o muzyce. I słuchajcie, no dowiedziałam się, że on jest z Warszawy. I narodziła się w mojej głowie taka myśl, okej, dobra, w końcu będę mieć taką, wiecie, stałą przyjaźń, stałą znajomość z kimś z Warszawy. No i potem, wiecie, tam pisałam sobie, ja miałam dosyć dużo follow na tym Twitterze, jak jeszcze prowadziłam główne konto, więc poznałam masę ludzi i dużo osób było z Warszawy. I bardzo mnie to ucieszyło, bo wtedy miałam już w głowie, dobra, za 2 lata się wyprowadzam do Warszawy, więc będę utrzymywać te znajomości, żeby mieć jakieś tam, wiecie, friend group na miejscu. No i w tym momencie w życiu jestem w takim miejscu, że słuchajcie, w Warszawie mam więcej znajomości niż gdziekolwiek indziej w Polsce. Na pewno mam o wiele więcej znajomości niż w swoim mieście. Nawet we Wrocławiu, co jest dosyć śmieszne, biorąc pod uwagę, że jednak spędziłam tam no 4 lata codziennie byłam we Wrocławiu, bo chodziłam tam do liceum. Ja teraz, mieszkając nadal tutaj, utrzymuję relacje z tymi ludźmi internetowo. I za miesiąc coś się zmieni. I myślałam o tym ostatnio. Jestem bardzo ogólnie ciekawa, jak to wszystko się potoczy, bo powiem wam szczerze, ja myślę, że to może być dla mnie wyzwanie, bo ja już dorastając, wiecie, tak odkąd miałam te, nie wiem, 16 lat, nigdy nie byłam w sytuacji, gdzie mieszkałam blisko osób, z którymi piszę na co dzień. Naprawdę, nigdy. Ja nawet jakby mając jakieś znajomości w realu, to nigdy nie były dla mnie jakieś takie bardzo bliskie przyjaźnie. Nigdy się jakoś bardzo blisko nie trzymałam z nikim, kto mieszka blisko mnie, co jest dosyć dziwne, ja sobie zdaję z tego sprawę. Ja mogę mieć jakieś issues, słuchajcie. I właśnie dlatego też zaczęło mnie bardzo stresować ten aspekt mojej przeprowadzki. Czy ja będę w stanie nadal mieć dobre relacje z tymi ludźmi, kiedy oni będą tak blisko mnie i kiedy te możliwości się otworzą. Bo zaczęłam się zastanawiać trochę ostatnio nad tym, czy nie ciągnęło mnie do tych internetowych relacji przez to właśnie, że one są takie trochę bezpieczniejsze. Że wiecie, jest mniejsze pole do tego, żeby na przykład się pokłócić o coś, mniejsze pole do tego, żeby wystąpiły jakieś konflikty, no bo wiecie, skoro widzicie się z kimś tak naprawdę no raz na miesiąc, raz na 2 miesiące, no to trochę ciężko, żebyście się o coś kłócili jednak, bo na przykład w momencie, gdy się już spotykacie, to na pewno nie chcecie wprowadzać tam żadnych negatywnych emocji, bo jesteście w takiej trochę euforii, że wow, widzicie w końcu kogoś, z kim rozmawiacie tak naprawdę codziennie. I jestem bardzo ciekawa, jak ta dynamika moich wszystkich właśnie tych znajomości się zmieni, kiedy już będę na miejscu. I nie wiem, jakby ciężko mi w ogóle obstawiać, co się może stać, więc nie chcę mówić, ale tylko się właśnie tutaj dzielę, bo dzielę się tą jakąś taką myślą, bo naprawdę nie wiem, co się stanie. I trochę zaczęło mnie to stresować ostatnio, nie ukrywam.
I tak, no ale jestem też na pewno otwarta, żeby w Warszawie może trochę zmienić swoje podejście i zacząć bardziej poznawać ludzi w jakichś takich, wiecie, no na miejscu już, którzy tam mieszkają, bo wydaje mi się, że to będzie dobre dla mnie, żeby trochę zmienić moje podejście do tych wszystkich znajomości. No bo to chyba nie jest naturalne dla człowieka, żeby, wiecie, miał większość znajomości w internecie jednak, pomimo tego, że ja bardzo lubię wszystkie osoby, które poznałam i jestem bardzo wdzięczna za ich obecność w moim życiu, no to jednak jest to trochę niepokojące, no nie ukrywajmy, jest to trochę niepokojące, że jakby w tą stronę poszedł jakiś taki mój schemat przyjaźni, mam wrażenie. Więc tak, to jest pierwsza kwestia. Przechodząc do studiów, o których wspominałam już trochę wcześniej, słuchajcie, kilka dni temu dostałam oficjalnie odmowę przyjęcia mnie na kierunek stosunki międzynarodowe na Uniwersytecie Warszawskim. Stało się to w ogóle jakoś o 23:00. Siedziałam wtedy w salonie i od razu zaczęłam płakać, jak zobaczyłam. Jakoś tak przez godzinę miałam taką sesję płaczu, naprawdę, że o Jezu. Nie, jestem beznadziejna, w ogóle tragedia. Ale potem zaczęłam trochę o tym głębiej myśleć i słuchajcie, no jeżeli śledziliście mnie w internecie przez ostatni rok, kiedy byłam w klasie maturalnej, to na pewno wiecie, że ja poświęcałam masę czasu na naukę. To było jakby główny filar mojego życia, to była ta nauka do matury. Ja poświęciłam ogrom rzeczy, żeby móc się tyle uczyć. I teoretycznie powinno być mi, wiecie, powinnam mieć takie coś, że Boże, po co mi to było? Jak ja żałuję, że ja poświęciłam tyle czasu na tę naukę. Po co się uczyłam, skoro końcowo idę na kierunek, który tak naprawdę mogłabym się na niego dostać bez problemu, gdybym uczyła się nawet 50% mniej. I wiecie, ja powinnam mieć takie myśli, szczerze. Jakby to byłoby logiczne, żebym miała takie myśli. Ale jak już tak przestałam płakać histerycznie w poduszkę i pomyślałam sobie o tym, to powiem wam szczerze, że ja nie żałuję absolutnie niczego. Absolutnie nie żałuję ani jednej godziny poświęconą na naukę, bo ja w głębi duszy nie uczyłam się w sumie po to, żeby dostać się na te studia. Ja się uczyłam, bo lubię mieć pewność w każdym aspekcie mojego życia, że zrobiłam wszystko, co mogłam, żeby osiągnąć jakiś cel. I no nie udało się. Nie udało się. Ale fakt, że poświęciłam tyle pracy, tyle czasu na to, jakby wcale mnie nie smuci, właśnie mnie cieszy, powiem wam szczerze. Mnie to cieszy. Ja wiem, że to może wydawać się dla kogoś głupie, ale mnie to naprawdę cieszy, że ja poświęciłam aż tyle na tę naukę i aż tyle włożyłam w to serca i takiego wysiłku. Nie wiem, ja mam jakieś takie w ogóle schorzenie, naprawdę. Ja żeby być zadowolona z czegoś, ja muszę mieć pewność, że ja poświęciłam wszystko, co mogłam dla jakiegoś celu. I na przykład, Jezu, jak byłam w moim, słuchajcie, pierwszym takim poważnym związku, pierwszym i ostatnim, by the way, to słuchajcie, to był bardzo burzliwy związek, my do siebie wracaliśmy kilka razy, zrywaliśmy i tak dalej, ale jakby it's all love, it's all love. Ostatnio rozmawiałam z tym chłopakiem i słuchajcie, pogodziliśmy się w ogóle, więc it's all love. Jeżeli słucha jakimś cudem, to ja go serdecznie pozdrawiam. Ale ja z tym związkiem też tak miałam, słuchajcie, że wiecie, no jak już zrywacie i wracacie do kogoś kilka razy, to macie takie, no po którymś razie, pomimo tego, że możecie, wiecie, uważać, że kochacie tą osobę i tak dalej, po którymś razie macie takie myśli, że okej, może nie do końca tak powinno wyglądać ta prawdziwa miłość. Ale ja pamiętam, ostatni raz do siebie wróciliśmy, to już było po kilku miesiącach bez kontaktu i tak dalej.
I szczerze nie miałam aż takiego parcia wtedy, żeby do niego wracać. To nie było coś takiego, że wiecie, że gdy już jakby jakoś tam wszedł ten temat, że może do siebie wrócimy, to jakoś skakałam z radości. Ale właśnie przez ten fakt, że ja mam takie coś, że muszę naprawdę czuć, że zrobiłam wszystko, co mogłam, żeby zamknąć jakąś sprawę też w swojej głowie. To to zrobiłam. I znowu nie wyszło. Ale przez to, że wiecie, że miałam już takie poczucie, że no dobra, jakby próbowałam wszystkiego, próbowałam wszystkiego, wracaliśmy do siebie tyle razy, ja tyle razy zmieniałam jakieś tam swoje zachowanie, tyle razy próbowałam do tego podejść inaczej. No jeżeli już nie wyszło, już naprawdę, gdy już próbowałam wszystkiego i ja czuję, że zrobiłam wszystko, co mogłam, to okej. I mi było wtedy bardzo jakoś tak łatwo. Z perspektywy czasu widzę, że było mi się wtedy pogodzić z tym, że no jednak nie będziemy razem, no to jednak nie jest ta miłość do końca życia, no jednak nie. Więc nie wiem, jakoś tak mam zakorzenione w głowie, że ja muszę tak robić. Ale no naprawdę, powiem szczerze, że po kilku dniach, odkąd dostałam tę odmowę, czuję się naprawdę dobrze, w sensie nie sądziłam, że będzie mi z tym aż tak łatwo, szczerze mówiąc, no ale też właśnie wydaje mi się, że to jest taka oznaka tego, że ja już jestem naprawdę dojrzałam emocjonalnie i widzę to ostatnio, że jakieś tam naprawdę moje zachowania już nie są aż takie impulsywne. Ja też mam trochę takie coś, mówiłam wam o tym, ale ja naprawdę nie jestem w stanie żyć jakoś bardzo długo w negatywnych emocjach, bo taki już sobie zrobiłam schemat w głowie, że nie pozwalam, żeby jakieś wydarzenia rozwalały mi życie na dłuższy czas niż naprawdę kilka dni. I w takich momentach ja się cieszę, że mam taki schemat. Są momenty, w których żałuję, że tak mam, bo też wiem, że nie do końca przepracowuję wszystkie sytuacje do końca, ale w takich momentach, gdzie jakby wiecie, no to nie jest koniec świata, że nie dostałam się na ten kierunek. Idę naprawdę na bardzo podobny kierunek, więc to nie jest tak, że nagle będę się uczyć czegoś totalnie innego, czegoś, co mnie w ogóle nie interesuje. Więc jakby to nie jest tragedia życiowa, to naprawdę nic takiego się tak naprawdę nie stało. I naprawdę jest mi z tym okej. Więc powiem wam szczerze, że naprawdę myślałam, że ja będę przeżywać te studia i tak dalej. Też dodawałam wam vloga ostatnio, gdzie było widać, że byłam no dosyć rozemocjonowana sytuacją. Ale minęło już trochę czasu i ja naprawdę czuję się już o wiele lepiej z tym, co się stało. I naprawdę jestem w stanie sobie powiedzieć, że no nie wyszło i naprawdę nie żałuję czasu, który spędziłam, próbując osiągnąć jakiś ten cel. Więc tak, no jakoś tak sobie żyję. Słuchajcie, ja już jakiś trzeci miesiąc siedzę w domu i naprawdę ja czuję, że ja chcę się uczyć. Ja tak strasznie czuję, że ja potrzebuję w ogóle powrotu do jakiejś takiej rutyny chodzenia do szkoły. Chociaż do liceum bym za nic nie chciała wrócić. Naprawdę, gdyby ktoś mi powiedział teraz, że mam jeszcze na jeden rok iść do liceum, to naprawdę byłoby ciężko. Ja bym się nie zgodziła. Ja bym się nie zgodziła. Ja już naprawdę miałam tak dość liceum pod koniec. Ale no wiecie, studia. Ja powiem szczerze, jestem bardzo podekscytowana i to nawet nie chodzi o to, że wiecie, że się wyprowadzam i tak dalej, ale ja naprawdę bardzo chcę zacząć kolejny etap swojej edukacji. Ja potrzebuję mieć w życiu większy cel. I ten trzeci miesiąc, kiedy sobie żyję i nie mam żadnego większego celu, do którego mogę coś robić, no to jest mi ciężko. Jest mi ciężko, naprawdę. Ja nie zostałam stworzona do nic nie robienia. Pomimo tego, że no nie ukrywam, jestem dosyć ekspertem w bedrottingu, ja naprawdę umiem cały dzień przeleżeć w łóżku, mi to Przez jakiś taki krótszy czas naprawdę nie sprawia problemu, żeby tak żyć. Ja się dobrze czuję tak, jak jest, ale już po jakimś czasie, gdy nie mam żadnego większego celu, to naprawdę jest źle. Jest źle. I ja już po prostu, wiecie, jestem w takich stanach, że no to jest taki paradoks, bo się tak właśnie napędza, że mi się nic nie chce. Jestem wkurzona, że jakby nie mam co robić, ale z drugiej strony nic mi się nie chce. Nie mam motywacji do niczego też z drugiej strony, więc no to jest takie błędne koło po prostu. I ja po prostu czuję, że ja potrzebuję zacząć coś, gdzie ktoś będzie mi trochę mówił, co ja mam robić. I może ja mam jakiś mindset jakiegoś korpo szczura, ja nie wiem, możliwe, że tak jest, ale szczerze na razie jest mi z tym dobrze, więc ja po prostu tylko czekam, aż te studia się zaczną i ktoś mi będzie trochę mówił, co mam robić i ja wiem, że ja będę miała jakieś takie, wiecie, rzeczy, które muszą być zrobione. Mówiłam na TikToku, ale wspomnę wam też tutaj. Słuchajcie, za 2 dni jadę do Warszawy właśnie, będę oglądać mieszkanie, które bardzo możliwe, że z moją koleżanką będziemy w końcu wynajmować, że podpiszemy umowę i tak dalej. I jestem tak podekscytowana, bo szukanie mieszkania w Warszawie, słuchajcie, było tragiczne. To była tragedia. Mi się nie wydawało, że to jest aż takie męczące i aż takie trudne. Ja, słuchajcie, szukałam z tą moją koleżanką trzypokojowego mieszkania, czyli salon i dwie sypialnie. Chciałyśmy, żeby był jakoś blisko centrum. Końcowo wcale nie jest blisko centrum to, które wybrałyśmy sobie na razie, no ale zaraz do tego przejdę, opowiem wam trochę o tym mieszkaniu. I chciałyśmy, żeby było blisko jakiegoś tam metra, czy tam chociaż tramwaju i tak dalej. I chciałyśmy się zamknąć, tak wiecie, 4500, 4600 i będzie okej. To i tak uważam, jest dużo pieniędzy, jak to podzielicie na dwa, bo tam jeszcze dochodzą opłaty i tak dalej. No ale wiecie, miałam takie nastawienie, no dobra, no to jednak jest Warszawa. W Warszawie jest drogo, więc załóżmy, że jest to w jakiś sposób jeszcze fair. Ale oj, słuchajcie, mieszkania w tym przedziale cenowym i z tymi wymaganiami, co my miałyśmy, gdzie nie uważam wcale, że miałyśmy jakieś duże wymagania, no naprawdę ciężko. Naprawdę ciężko. Ja przejrzałam wszystkie ogłoszenia na OLX-ie właśnie w tym przedziale cenowym i trzypokojowe właśnie mieszkania. I o mój Boże, jakbyście wy zobaczyli czasem, jakie ci ludzie te mieszkania wystawiają. Ja mówiłam o tym też na TikToku, ale ja mogę zabrzmieć trochę snobistycznie, no jakby no nie ukrywajmy. Ja mam dobrą sytuację życiową. Mam dobrą sytuację życiową. Żyję w ładnym domu, mam swój własny pokój, który sobie tak naprawdę zrobiłam taki, jaki chciałam. I wiadomo, wszystko to jest zasługa jakby tego, że dostałam takie możliwości od moich rodziców. I tak, i ja prawdopodobnie nie mam żadnego pojęcia o dorosłym, realnym życiu. I to jest okej. I to jest okej. I naprawdę starałam się mieć bardzo otwartą głowę ogólnie, przeglądając te wszystkie ogłoszenia. Miałam takie dobre Amelia, jakby no, obniżamy standardy, wiadomo, wiadomo, że będę żyć teraz w gorszym standardzie niż żyłam w domu rodzinnym. No bo to jest oczywiste, żebym miała taki sam standard, jak żyłam w domu rodzinnym, to musiałabym wydawać absurdalną ilość pieniędzy w tej Warszawie. No jakby no, mam 19 lat, będę studentką, no już dajmy spokój, nie ma co się nastawiać na nie wiadomo co. No próbowałam być humble, ale słuchajcie, no przeglądając to ogłoszenie naprawdę się czułam, jakbym ja oczekiwała nie wiadomo czego. Po pierwsze, Nie wiem, co jest w głowach ludzi, którzy malują ściany na zielono w każdym pomieszczeniu w swoim mieszkaniu. No, ja naprawdę nie rozumiem. Jakby to był jeszcze ładny odcień zielonego, no to okej, ale czemu? Czy naprawdę biała farba na przykład, albo jakikolwiek inny kolor, szczerze mówiąc, czy naprawdę ta farba jest o wiele droższa niż ta zielona, że te ściany muszą być zielone? Bo ja nie wierzę, że ktoś maluje swój dom na zielono, w sensie w środku, i myśli, że okej, będzie ładnie. Na pewno ktoś będzie chciał wynająć ten dom, bo ma zielone ściany. No jakby nie. Nie. I ja już po prostu stwierdziłam, jeżeli ja mam się budzić i iść spać w zielonym pokoju, to sorry, ale nie. I to jest bardzo snobistyczne z mojej strony, ja sobie zdaję z tego sprawę. Ale no ja po prostu nie rezonuję z zielonymi ścianami, no sorry, no nie. Układ pomieszczeń to też jest druga rzecz, jakby wiecie, szukacie trzypokojowego mieszkania, a ktoś wam proponuje mieszkanie, gdzie macie mikrosypialnię i jakąś niby garderobę, która jest w sumie jakimś schowkiem w ogóle i wpisuje ktoś, że to jest trzypokojowe mieszkanie. No może w teorii, no ale dajcie spokój, ludzie. I słuchajcie, ja umiałam trafić naprawdę na najobrzydliwsze mieszkanie na świecie. Jakiś dziwny układ w ogóle. Zielone, niebieskie, fioletowe ściany w jednym mieszkaniu. No jakby what the fuck? Kto to wymyślił? 5500. No jakby what the fuck. I ja wiem, że takie są realia, ale ja mogę narzekać na takie realia, bo ja uważam, że narzekanie na realia, na system, w którym żyjemy, jest potrzebne. No nie możemy, wiecie, nie ma co udawać, że nam się podoba takie coś. Mi się na przykład nie podoba. Uważam, że ceny niektórych mieszkań naprawdę są absurdalne, że nie podoba mi się fakt, że ktoś aż tak bardzo chce zarobić na studentach, że daje takie absurdalne ceny w takim absurdalnym naprawdę standardzie. I po prostu musiałam tutaj ponarzekać, bo to była dla mnie męka szukanie tego mieszkania i ja mam ogromną nadzieję, że to mieszkanie, co teraz jadę oglądać, wyjdzie i będzie wszystko dobrze. I obejrzę i będę zadowolona i podpiszę normalnie umowę i będę miała po prostu miejsce do mieszkania w Warszawie, bo ja naprawdę chcę już, wiecie, chcę mieć w głowie zamknięty ten temat, bo ten taki stres, że no w sumie dostałam się na te studia, no ale jeszcze nic nie jest za bardzo ogarnięte z tym mieszkaniem, no dobijało mnie to trochę przez ostatnie tygodnie, więc oby wszystko wyszło. Słuchajcie, mieszkanie, które będę oglądać, jest na Targówku. Ja bardzo nie chciałam tam mieszkać. Bardzo nie chciałam w ogóle, żeby to mieszkanie było daleko, bo miałam takie poczucie, że dobra, skoro już przeprowadzam się z mojego małego miasta do Warszawy, to nie chcę znowu skończyć na jakimś wypizdowiu. No wiecie, nie chcę znowu czuć się taka zamknięta w jakimś miejscu, bo na przykład nie ma dojazdów, czy coś takiego. Natomiast mieszkanie, które znalazłyśmy, jest bardzo blisko metra, więc no to już jakby zamyka ten problem, bo metro jeździ ciągle tak naprawdę. I nie jest w aż takiej tragicznej lokalizacji, więc to metro to jest bardzo, bardzo duży plus, więc stwierdziłyśmy z koleżanką, że dobra, jakby już niech będzie ten Targówek, skoro to jest i tak obok metra, to nie ma takiego znaczenia, bo tak naprawdę czasem, nawet jeżeli mieszkacie w centrum, jakoś daleko od, załóżmy, metra, no to może wam dojazd zająć nawet dłużej, przez to, że tam naprawdę są okropne korki i wiecie, autobusy, tramwaje, to jakby no nie umywa się do metra, tak? Jednak metro jest o wiele szybsze, bo nie ma tych problemów z korkami ani z sygnalizacją i w ogóle, więc tak.
W sumie tyle chciałam wam opowiedzieć. Niestety jesteśmy w internecie, więc nie mogę wam tutaj nagle walnąć jakiegoś, wiecie, mega prywatnego life update, pomimo tego, że oj, uwierzcie mi, czasem bym chciała, czasem bym chciała. Ale tak, no co, nagrywam, żeby sobie trochę pogadać, też żeby dać wam znać, co tam ostatnio u mnie, bo mało się odzywałam, zdaję sobie z tego sprawę. Ale też chcę wam przekazać trochę, że jeżeli naprawdę, wiecie, są wakacje i powinniśmy niby wszyscy być mega szczęśliwi i mega wszyscy się bawić i w ogóle. Jeżeli nie czujecie się mega szczęśliwi, no to ja was rozumiem. Ja ogólnie dla mnie wakacje zawsze były ciężkim okresem, powiem wam szczerze. Ja nigdy nie czułam się mega szczęśliwa w wakacje. Nie wiem, to w ogóle, nie wiem, nigdy to nie było dla mnie, szczerze mówiąc. Naprawdę, ja więcej szczęścia znajdowałam podczas, nie wiem, roku szkolnego, gdzie pomimo tego, że wiecie, miałam masę zajęć i tak dalej, to czułam się jakoś szczęśliwsza, będąc jednak zajęta czymś, niż wakacje, kiedy no, mam nieograniczoną ilość tego wolnego czasu. Więc może ja po prostu jestem taką osobą, ja już trochę zaakceptowałam to, że wiecie, dla mnie wakacje nigdy nie były jakieś mega fajne. No to po prostu nie jest coś dla mnie. I to są ostatnie wakacje teoretycznie w moim życiu, no bo wydaje mi się, że jak już będę mieć przerwę między rokami na studiach, to jednak będę to raczej poświęcać na pracę czy inne takie rzeczy. I szczerze mówiąc, dobrze mi z tym, że to są takie moje ostatnie wakacje. Dużo ludzi się z tym pewnie nie zgodzi i popuka się w głowę i pomyśli, że jestem jakaś pierdolnięta. Ale to po prostu nie jest dla mnie. To po prostu nie jest dla mnie i jakby okej, nie wszystko jest dla wszystkich. Let's be real. Więc tak, dawajcie znać, co tam u was. Jestem ciekawa. Komentarze są wasze, moi drodzy. Piszcie, jak wasze wakacje. Może są tu osoby, które kochają wakacje i bawią się fantastycznie. I szczerze, good for you all, naprawdę. I co? Widzimy się w następnym podcaście. Mam już, wiecie, mam wypisane tematy i tak dalej. Ja będę nagrywać. Będę nagrywać. Po prostu bardzo ciężko było mi się ostatnio zmotywować, żeby w ogóle wstać z łóżka. A co dopiero nagrywać coś z internetu. Więc tak. Ale widzimy się soon. Buziaki.